Witajcie, cześć i czołem. Pytacie, skąd się wziąłem. Oczywiście żarcik. Słuchajcie, udało się wyjść. U nas był cały tydzień minus dziesięć. Katastrofa. Ale się polepszyło. Dzisiaj jest tylko minus cztery. Nowe pozwolenia. Wiem, do tej pory mi to nigdy nie wychodziło, ale są to pozwolenia od tego samego właściciela, od którego jest Złota Łąka. Dlatego jesteśmy pełni nadziei. Bardzo długo czekaliśmy, ze mną dzisiaj też nokciarz. No i co, trzymajcie kciuki, połączę się przy jakimś pierwszym fajnym sygnale. Tradycyjnie już pierwszy sygnał wykopiemy razem, ale będzie to coś dużego. Nawet niedaleko odszedłem. Z dwadzieścia kroków. O, raczej nie robiłbym sobie nadziei na coś fajnego. Mhm. Taki oto meteoryt. Nie no, nie wiem co to jest. Szlaka. Gdzie? Koło dziewięćdziesięciu. Mam już jakieś dwie blaszki. Dupkę od łuski. I tą szlakę, co widzieliście. Na razie dupy nie obrywa. A to był dość taki głęboki albo mały sygnał. Pewnie będzie jakaś fajna blaszka. Oj. Czekajcie, bo słabo widzicie. Teraz będzie lepiej. Pokaż, kotku, co masz w środku. Okej. Błąd Matrixa.
Niepotrzebnie przycisnąłem, a nie mogłem tego znaleźć, bo odskoczyło na bok. I będzie to pierwszy znośny fant. No, nic starego. Guzik. Nie wiem, czy ma trzy czy cztery dziurki. Trzy dziurki. Kalesony Wehrmachtu. No ale nic. Okrągłe. I fajny sygnał, także idziemy dalej. Jest nadzieja. Nie włączyłem się od razu, bo nie byłem pewny. Ale wygląda na coś ciekawego. Doczyśćmy to razem. Czekaj, muszę ściągnąć takie dziadowskie rękawice. Ma jakąś, jakieś uszko z tyłu. Albo jakaś wpina. Oj, uszko już się... Uła, chyba Spider-Man będzie. Tego nie widzieliście. Oczywiście zapomniałem moneciarki. Ej, to może być coś ciekawego. Nie wiem, jak to jest stare, ale postaram się to zidentyfikować i na filmie wam wrzucę, co to by mogło być. Może być to od jakiegoś dzieciaka. Zgubił to dwa tygodnie temu, ale wygląda dość, dość ciekawie. Może być też coś z czasów drugiej wojny. Postaram się to zidentyfikować. Szybka zmiana lokalizacji. Znaczy jesteśmy dalej tu, gdzie byliśmy. Już wam pokazuję. Tam jest ta łąka, ładny wschód słońca, patrzcie. Tu jest taki lasek i za tym laskiem jest druga łąka. Dlatego pochodzę chwilę po lasku. W sumie to las mnie tam jakoś nigdy nie kręcił. Do tej pory też nie miałem jakichś fajnych super efektów. Ale chcę przejść na tą drugą łąkę. No i taki las między dwoma polanami. Sam w sobie wydaje się być ciekawy. Też dość fajny do chodzenia wygląda. Zobaczę. Na razie dużo śmieci, jak to w lesie. Połączę się, jak będzie jakiś fajny sygnał. Albo jakaś fajna znajdka. Tak jak to bywa na poszukiwaniach. Ja tu łuski wyjąłem, ale kumpel do mnie dzwoni. Ten nokciarz został tam na tej łące. Poszedł pod las i mówi pierwszy sygnał. Ma monetkę. A poza tym wygląda tak, jakby się tam parę dróg schodziło. I mówi dość fajny teren. Idziemy zobaczyć monetkę. No i oczywiście podłączyć się.
Pod to fajne miejsce. A na te inne pola i łąki będzie jeszcze czas. Teraz gdzie ten nokciarz jest? Z poszukiwań wykopkowych zrobiło nam się poszukiwanie nokciarza. Pójdę po zapachu. Oczywiście żartuję. Mam nadzieję, że jak to będzie oglądał, to się nie zdenerwuje. Nokciarz. A dobra, widzę. Tam nokciarz wystaje. Mam nadzieję, że to przynajmniej srebro było. Taki kawał, co musiałem iść, to... Oho. To jeszcze z górki. Tu jeszcze widzę jakieś pastuchy. Nokciarz! Gdzie tu idzie przejść? I co to było? A. Czeka na nas. Dobra, rozłączę się, bo nie chcecie widzieć mojej przeprawy przez drut kolczasty i potem się włączę przy monecie. Sprawa ma się tak. Nokciarz, jak tylko usłyszał, że idę, zaczął szybko obszukiwać wszystko, bo mówi, przyjdzie Deus i wszystko mu wyzbiera. Tu jest ta. Mogę ją podjąć, czy...
Podej, podejmuj, no zobacz co to jest.
Duża. Na oko strzelam, że coś z Adolfinim. Chodź tu, Sławku.
Jest i tubka.
Masz srebro.
Tak myślałem, nie chciałem cię wkurwiać.
Jest srebro. Znaczy srebro. Wiem, że teraz wszyscy się odezwą, że trzydzieści procent i to słabego, ale srebro to jest srebro, no.
Już widziałem jak wyjąłem, było czarne, nie? Ale mówię, nie odzywam się na razie.
No to będzie Silbergrosz i moim zdaniem dwa i pół. Tylko zobaczyłem, że się zaczęły ranty świecić. Masz y, środek podręczny jakiś?
Moneciarka tylko.
Dawaj. Ale dobrze, mokra, mokra moneciarka. Będzie piękny stan, bo widzę w lesie one wychodzą. Jej, Sławku. Zrobiłeś mi dzień dzisiaj. W sensie, że ci nienawidzę, wiesz o co chodzi, nie?
Zaś nokta.
Tak, dwa i pół silber grosza. Ja wam powiem tak, nie będę, bo już wyjąłem oczywiście w tym, w tym całym ferworze walki moją szczotkę, ale szkoda na taką monetkę. Trochę ją zmoczę jeszcze, przetrę tu. No i ewidentnie widać dwa i pół. Jeżeli Sławek się pośpieszy z doczyszczeniem jej i wyśle mi zdjęcie, to na filmie wmontuję to w prawy górny róg. Proszę, graty.
Dzięki.
No i petarda, teraz tu chodzimy.
Muszę to obejrzeć.
Dwa metry od... no nie. Tam była monetka, ta srebrna. Tu podeszłem. Wali osiemdziesiąt osiem i po pierwszym wbiciu pokazuje się coś takiego. Każdy normalny człowiek miałby zawał. Ale ja, doświadczony detektorysta, wiem, że jest to coś niestarego. O! Oczywiście mogłoby to być złoto, to bym się bardzo cieszył. No ale jest to raczej... Na pewno nie jest to. Mamy zebrę. No i petarda. Czekajcie, muszę zrobić takie ujęcie, żeby było na miniaturkę. Nie, zawieszka jakaś z zebrą, ale fajnie się świeci. Zawał był, nie? No i petarda, fajne miejsce. No, pierwszy raz <laughs> nie żałuję, że nokciarza wziąłem ze sobą. Nie no, żarcik. Trzymajcie się. Słuchajcie, te dupki od łusek mnie wykończą, chyba trzecią. Biją fajnie. Okrągłe, jeszcze jak jest zeżarta, to jest sama dupka. No a po takiej srebrnej monecie to przy każdym takim sygnale robi się ciepło. Mamy tutaj nokciarza w środowisku naturalnym, ryjącego i znajdującego no, kawałek zdobienia jakiegoś.
Tu jest tego więcej.
Fajnie biło.
Co to jest?
Trzymaj.
Śmieć.
Nokta nawet nie bije pod deusem fajnie. Ha, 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 ha. Taki żarcik prowadzącego. dziewięćdziesiąt siedem pod stówę bije. To będzie tak złota moneta, tak srebrna moneta. Podejrzewam, że jakiś talar. Wykopmy go razem.
No w pobliżu musi coś zapytać.
Mm. Chodź tu, talarku, do pana.
No, na te talary to mam dzisiaj szczęście jak... Nie powiem co. Kolejny. Dziadowskie łuski. Już tą drogą? Patrzcie, jakiego mi oka. Żem szczelił. Ale ja wiem, co to będzie. Te moje dzisiejsze talary. Czyli dupki od łuski. Wygrzebiemy to nożem chyba, co? Raczej głęboko nie zalegają. No chodźże tu, dziadu. Wo. Hm. Jednak nie. Jednak będzie złoty pierścień. Nie, srebrny. Jest i numer od jakiegoś, od jakiejś godziny. Także nic ciekawego. Sorry za sapanie, ale właśnie wyszliśmy z tego lasu. Jesteśmy z powrotem na łące, mam taki ledwo słyszalny sygnał. Lubi to być albo monetką głęboko, no bo tak jak w tym przypadku drutem. No ale nic. Jeszcze chwilę do tego drugiego lasu wejdziemy i na pół godziny spadamy, ale jest spoko. Ja monetka, kumpel sreberko. Wypad jak ma być. Szkoda, że dzisiaj już nam się nie uda wyrwać, bo młody miał wczoraj, przedwczoraj urodziny. Dzisiaj jest kino zaplanowane i różne inne atrakcje, łyżwy. Ale jutro może, kto wie. No, wszystkie takie dwadzieścia coś. Także kawałek folijki albo naprawdę śmieci. A zostańcie jeszcze chwilę. Może na żywo coś się uda. W sumie słaby. Ale jak już was mam. Ogólnie to spoko. Jedna z trzech nowych miejscówek. Hmm. Albo na łopacie zostało, w co wątpię. Albo nie trafiłem w sygnał, jest... No tak się często zdarza. No to raczej nie będzie nic ciekawego. Teraz już tego w ogóle nie ma.
Okej. Łopata. Okej. Jest okrągło, ale nie tak jakbyśmy chcieli, bo jest żelaźnie. Chyba stary przerdzewiały kapsel albo coś takiego. No nic. Tak to tu mamy niestety. Niestety, niestety, no jednak wyszło coś. Sorry za sapanie, ale zrobiłem chyba z dziesięć kilometrów. Jeden z ostatnich sygnałów. Jesteśmy w innym lesie. Po drugiej stronie drogi. Nokciarz poszedł w inne miejsce. Ja tutaj, ale nie wygląda na nic ciekawego. Ale pomyślałem, że się wam nagram. Aha. Czyżby to była biżuteria podręczna? O, czekajcie, bo nic nie widzicie. Mm, fajnie. No Marcin, ty to potrafisz. Dzisiaj ci... Co to jest? Wygląda jak obrączka. Kurwa. Tfu, przepraszam. Z tym, że niekoniecznie, bo jest tak dziwnie zakończona. Nieregularnie. O, zaraz mi to spadnie po raz trzeci. Puste w środku. Jakby tu coś miało być na tym? No, muszę ewidentnie znaleźć moneciarkę i zapakować, bo jest to nieapetyczne, wiem, ale pomaga. Coś od czegoś, coś to ciekawe może być. Idzie do tej lepszej kieszonki w torbie. Idziemy w stronę auta. Nic, będzie trzeba się pożegnać z kolegą od Nokty. Nie, trochę mnie zdenerwował. On ma kabel, ma noktę, ma srebro, a ja nie mam nic, ani kabla, ani srebra. Od zawsze go nie lubiłem tak naprawdę, wiecie? Zresztą kupił sobie noktę, no trzeba być zaburzonym, ale że aż tak nie wiedziałem. Nie ma między nami już teraz chemii. Chyba był ostatni wypad z tym kolegą. Tylko nic mu nie mówcie.
Na skraju lasu. Fest sygnał. Moim zdaniem łuska pięćdziesiątka przeciwlotnicza. Przekleństwo tych terenów. Wykopmy ją razem. Twardo tu trochę. To już będzie ostatni sygnał. Bo jesteśmy bardzo blisko auta. O nie. To jednak nie łuska. Mamy tego sławetnego Polmosa. Było pite. Patrzcie, jak fajnie. W sumie po świętach już chwilę, ale to mi się w Niemczech podoba. Wysypali marchewki, chyba sobie wezmę jabłuszka. Ustroili choinkę, żeby zwierzątka też miały święta. Widzicie? No, u nas w Polsce tego nie ma. U nas by się bombki potraciły, marchewka już by w rosole pływała, a jabłka by nawet jeden dzień nie wytrzymały. No, taka mentalność. O, takie podsumowanie. Tutaj nokciarz, łuska, kulka. O, łuska już spadła. Czekajcie, bo pokazuję to jak jakiś ormowiec. Tutaj jakiś guziczek. No dziadowski, bo dziadowski, ale zawsze guziczek. Plomba wyszła. Mówił, że fajna, ale to chyba inną plombę miał na myśli. No i gwóźdź programu. Przepiękne dwa i pół silbergrosza. Nie tarliśmy tego za bardzo, bo osad jest gruby, ale wygląda, że będzie po rancie, po wszystkim, że będzie stan igła. Tutaj moje znajdki. Łusek takich mam dużo więcej. Tu taka mniejsza, zwykły gaciak. Jeden Adolfini, to jakaś spinka mankietowa, przypinka, jakaś Spiderman, nie wiem. To teraz w lesie wykopałem, muszę to wyczyścić, bo też ma fajne zdobienia. Sławek, tego nie widziałeś, nie?
Nie. O, pokaż.
No i zebra. Także tak to się prezentuje. Ze Sławkiem się już pożegnajcie, nie będzie go nigdy więcej na filmie. Mówię, możesz iść ze mną, możesz coś poszukać, nawet monetę znaleźć, ale żebyś mi srebra z pola wybierał, tak się bawić nie będziemy. Także od następnego razu będzie jakiś inny kolega, albo będę chodził sam. Trzymajcie się.